Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, wydarzenie dnia. Szanowni Państwo, dla mnie wydarzeniem dnia jest to, że dowiadujemy się prawdy, jak chciano skręcać sprawę wystrzału z granatnika w Komendzie Głównej Policji. Szanowni Państwo, pan Mateusz Baczyński napisał świetny materiał Granatnik, afera taśmowa i tajne dokumenty, jak polowano na Dragona. dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zatrzymywał najgroźniejszych gangsterów, zapobiegał zamachom i rozminowywał bomby w Ukrainie. Oficjalne podziękowania składali mu prezydenci i premierzy. Dziś ciążą na nim prokuratorskie zarzuty. Nigdy nie popełniłem żadnego przestępstwa. Zniszczono mnie, bo nie chciałem zatuszować sprawy wybuchu granatnika w Komendzie Głównej. Mówi Mariusz Paśnik, pseudonim Dragon, były naczelnik Wydziału Zwalczania Zorganizowanej Przestępczości Kryminalnej i Aktów Terroru w C B S P. W rozmowie z Onetem ujawnia nieznane kulisy sprawy. I słuchajcie. Ten dzień zapamiętał bardzo dokładnie. Pierwszy raz telefon zadzwonił koło godziny jedenastej. Szymczyk jest ranny i leży w szpitalu. Usłyszał w słuchawce odważnego urzędnika z Komendy Głównej Straży Pożarnej. Kogo dokładnie? Nie chce publicznie ujawniać personaliów, ale zapewnia, że wszystkie nazwiska związane z tą sprawą może podać prokuraturze. Przyślijcie do nas pirotechników, bo u szefa jest paczka od atasze ukraińskiego i po incydencie Szymczyka boimy się, że tam też mogą być niebezpieczne materiały, dodał rozmówca z Państwowej Straży Pożarnej. Brzmiało to wszystko niewiarygodnie, ale dwa tygodnie wcześniej eksplodowała przesyłka wysłana do ambasady ukraińskiej w Madrycie, więc traktowaliśmy takie zgłoszenia bardzo poważnie, mówi Mariusz Paśnik, pełniący wtedy funkcję naczelnika Wydziału do, do Zwalczania Zorganizowanej Przestępczości Kryminalnej i Aktów Terroru C B S P. Poszedłem od razu do generała Półtorzyckiego, ówczesnego szefa C B S P, i przekazałem mu to, co usłyszałem. Ten spojrzał na mnie, jakby mi się coś odkleiło w głowie, zadzwonił do jednego z wysoko postawionych funkcjonariuszy Komendy Głównej Policji, relacjonuje. Niech Dragon nie pier głupot. W komendzie zawalił się strop od śniegu, odpowiedział funkcjonariusz. Znów telefon do urzędnika Straży Pożarnej. W komendzie wybuchł niezidentyfikowany pakunek. Szymczyk został ranny. Zajmijcie się paczką u mojego szefa. Twardo stał przy swoich, przy swoim. Nic z tego nie rozumiałem, ale nie miałem czasu, żeby się nad tym zastanowić. Poleciałem do budynku Straży Pożarnej, bo tam już pracowali moi ludzie. Na szczęście okazało się, że był to fałszywy alarm. W paczce znajdowały się fragmenty blachy i ziemia z miejsc, gdzie polegli ukraińscy żołnierze. W tamtym czasie dostawaliśmy takie upominki od strony ukraińskiej, wyjaśnił Pośnik.
Po zakończeniu akcji zadzwonił od razu do oficera dyżurnego, któremu podlegają pirotechnicy z samodzielnego pododdziału kontrterrorystycznego w Warszawie. Tak yy, kurtuazyjnie, bo formalnie to oni powinni zająć się tą paczką. W tym przypadku stało się inaczej, gdy siedziba C B S P sąsiaduje e, z Komendą Główną e, Straży Pożarnej, więc pirotechnicy byli pod ręką i można było zadziałać szybciej. Pośnik. Cześć kolego, pewnie lecisz już do P S P, nie musisz się spieszyć, temat masz ogarnięty. Chłopaki zakończyli czynności, piszą protokół, ale zapraszam cię do nas na kawę. Szef pirotechników, będę za jakieś dwie godziny, muszę drużynę alarmową ściągać. A gdzie jesteś? Szef pirotechników, nie mogę nic więcej powiedzieć. Chwilę potem kolejny telefon, tym razem od funkcjonariusza z Biura Kryminalnego Komendy Głównej Policji. Potrzebuję cię, Dragon, przyjedź do Komendy Głównej, rzucił przejęty. Pośnik odpowiedział, że potrzebuje oficjalnego rozkazu od przełożonego. Długo nie musiał czekać, chwilę później był już w drodze na Puławską. Jak wszedłem do gabinetu generała Szymczyka, to zastałem jeden wielki bałagan spowodowany eksplozją i charakterystyczny zapach materiału wybuchowego. Pomieszczenia pootwierane, dziura w suficie, dziura w podłodze, pełno wielogwiazdkowych mundurowych, którzy się tam kręcą. I szef pirotechników ogarniający ten chaos, relacjonuje Dragon. Pierwsze co zrobiłem, to kazałem zjeżdżać tym ludziom, bo byli tam niepotrzebni. Dopiero wtedy zaczęliśmy wszystko zabezpieczać, dochodząc do tego, co się właściwie wydarzyło. Według e, Pośnika scenariusz był następujący. Tuż przed odprawą generał Jarosław Szymczyk wszedł do gabinetu, chwycił za stojący na sztorc na podłodze granatnik i przypadkowo pociągnął za język spustowy. Pocisk ranił komendanta w ucho, uderzył w sufit, przebijając się do pomieszczenia znajdującego się w gabinecie generała Szymczyka, a następnie w wyniku uderzenia zmienił trajektorię i zatrzymał się w regale. Ten pocisk w momencie, gdy przebił się przez sufit, trafił dokładnie w miejsce, gdzie zwykle siedział jeden z naczelników Biura Kontroli Komendy Głównej Policji. Gdyby tego dnia nie spóźnił się do pracy, ani, a nigdy wcześniej tego nie robił, nie, to ucięłoby mu nogi. Jak tu nie wierzyć w, w Boga, mówi Dragon. Jednocześnie siła uderzeniowa poszła w dół, co powodowało, że ochroniarzowi siedzącemu piętro niżej fragment sufitu spadł na głowę. Facet wyszedł oszołomiony na korytarz z zakrwawioną głową i biało tynku. Czy generał Wiesław Szymczyk był sam w swoim gabinecie, gdy doszło do wystrzału granatnika? Wielu wskazuje na to, że nie. Zwykle przed odprawą pojawiał się tam w towarzystwie dwóch swoich zastępców, czyli Pawła Dobrodzieja i Romana Kustera. Nie wiemy jednak, czy tak było tym razem, bo nigdy oficjalnie informacji nie potwierdzono, a prokuratura zasłania się tajemnicą śledztwa. Pewne jest jednak, że od momentu eksplozji rozpoczęła się seria zdarzeń, którą trudno interpretować nic inaczej niż próba zatuszowania całej sprawy. To jest najważniejsze, szanowni państwo. Ja pytam się, kiedy ci ludzie będą odpowiadać. Posłuchajcie.
Do generała Jarosława Szymczyka nie wezwano karetki pogotowia. Został on przewieziony do szpitala M S W I A samochodem służbowym lub ambulansem znajdującym się na stanie policji. Zrobiono to po to po cichu, żeby nie wywołać żadnych podejrzeń. Podobnie sytuacja wyglądała w przypadku poszkodowanego pięćdziesięciotrzyletniego ochroniarza. Jego co prawda zabrało pogotowie, ale zgłoszenie dotyczyło zasłabnięcia z utratą przytomności. Karetka została oznaczona w zleceniu wyjazdu zespołu ratownictwa medycznego jako zwykła, a więc pojechała do komendy głównej bez sygnałów i dźwiękowych i świetlnych. Dopiero na miejscu przekazano ratownikom, że na głowę mężczyzny spadła część stropu z wysokości około trzech metrów. Nie wyjaśniono jednak, czym ten wypadek był spowodowany. Nie przewidzieli jednego. Na zmianie w komendzie głównej był wtedy dyżurny, który wpadł w panikę i zgłosił straży pożarnej wybuch niezidentyfikowanej paczki, a to uruchomiło całą procedurę, którą ciężko było zatrzymać, mówi informator. Według niedługo potem na teren szpitala M S W I A przy Wołoskiej wjechało kilka zastępów straży pożarnej z jednostki chemicznej. Dyrektor placówki otrzymał polecenie natychmiastowego zamknięcia całego obiektu, nie przyjmowania nowych pacjentów w związku z decyzją służb państwowych. W tym czasie w pomieszczeniu, w którym leżał generał Szymczyk, musieli wejść strażacy w specjalnych skafandrach, pobrać od niego próbki do badań, bo tego wymagały w sytuacji procedury. Skoro strażacy otrzymali zgłoszenie o eksplozji niezidentyfikowanej paczki, to musieli zidentyfikować, co było w środku, czyli czy były substancje biologiczne, chemiczne lub radioaktywne. Jednocześnie karetka wioząca do szpitala południowego poszkodowanego ochroniarza została przekierowana do szpitala M S W I A. Zapewne chodziło o to, żeby obydwu odseparować w jednym miejscu, a tej drugiej placówce istniało zagrożenie, że facet coś chlapnie i cała sprawa szybko się wyda, tłumaczy drugi z naszych informatorów. Inną wersję wydarzeń przedstawia jednak Komenda Główna Straży Pożarnej w korespondencji z Ojcem, że rzecznik P S P przekonuje, że zgłoszenie z Komendy Głównej Policji dotyczyło zawalenia części stropu. Szanowni Państwo, czytamy to i to jest sytuacja kuriozalna. Czyli zobaczcie, od początku chcieli tę sprawę z... zakopywać pod dywan. Ten pan Dragon ma do tej pory problemy, bo już wymyślono mu tam inną tą policyjną chorobę, tak to określę. Natomiast ja nie rozumiem, dlaczego do tej pory nie ma e, zarzutów e, ten, kto kazał na przykład e, nie mówić o tym, że tam e, nastąpił wybuch. To znaczy, kto wpisał do dokumentacji, że zawalił się strop. Przecież to jest olbrzymia różnica. Wiecie Państwo, Dlaczego nikt, przynajmniej nie, nie ma jakiegoś postępowania dyscyplinarnego wobec prokuratora, który umiejscowił w tej sprawie komendanta Szymczyka jako pokrzywdzonego, jako poszkodowanego? Zrozumcie Państwo, umiejscowienie komendanta Szymczyka w tej sprawie jako poszkodowanego dawało mu tę możliwość, że jego pełnomocnik i on sam miał prawo brać udział we wszystkich czynnościach przesłuchania świadków. I pomyślcie sobie, skoro siedział komendant główny policji, skoro był tam jego pełnomocnik i zeznawali świadkowie, to co oni mogli zeznać, prawda? Jak oni byli tam potraktowani. Wiecie Państwo, do tej pory mamy tylko zarzuty dla Szymczyka. Sprawa się nie skończyła. Sprawa, która jest no, tak ewidentna, powinna pójść do sądu. My wysyłaliśmy pytania, bo według naszych wiewiórek tam również obecny był Maciej Wąsik. Nie odpowiedziano nam na ten temat, kto tam de facto z tego granatnika wystrzelił. Oczywistym jest to, że to nie jest tak, że jak się podniesie ten granatnik, to on strzeli. Ten granatnik ma szereg zabezpieczeń, między innymi taki bezpiecznik chwytowy, trzeba go ująć mocno w dłoń, żeby wystrzelił. Ma przełącznik taki fire safety, czyli bezpieczny, ale już, czy, czy już gotowy do oddania strzału. A już to, gdzie opinii publicznej serwowano te informacje, że generał Szymczyk myślał, że to jest głośnik. No wiecie Państwo, no, ci wszyscy ludzie odpowiedzialni za oszukiwanie opinii publicznej, za skręcanie tej sprawy powinni mieć zarzuty. No, do tej pory zarzutów nie ma. Do tej pory sprawa się ogranicza tylko do pana generała Szymczyka. Nie ma odpowiedzialności prokuratury, która ewidentnie uczestniczyła w tym skręcaniu tej sprawy. Teraz, jak już znamy przebieg tej, tej, tych wydarzeń, po pierwsze powinno wkroczyć A B W. A B W powinno prowadzić to śledztwo.
Komendant Szymczyk sam zadysponował ten zespół remontowy Komendy Głównej Policji, no, którzy de facto zatarli, który zatarł później ślady, bo oni wyremontowali ten strop. Tam powinien, nie był dopuszczony inspektor nadzoru budowlanego, który powinien to wszystko zbadać. I dalej ta sprawa nie może być wyjaśniona. Jak widzicie, minęło, bo to było w grudniu dwudziestego drugiego roku, tyle lat i nic. Dalej tej sprawy nie możemy zakończyć. Człowiek, który już w desperacji, ponieważ zaczęli go atakować, mówił, mówi jak tam jest i ile tam było nieprawidłowości, ma sprawę. Po prostu jest atakowany. W kontekście tego, że dalej Ziobro nie może stanąć przed obliczem sprawiedliwości, no praktycznie, zobaczcie, powoli dopiero zaczynają się jakoś dobierać do tych przestępców, ale dobierają się do nich z takich najmniej dolegliwych artykułów. Obajtek ma zarzut za to, że zlecił śledzenie polityków poprzez Agencję Ochrony, no taką rekrutowaną z ludzi z C B A za pięćset tysięcy złotych. Na razie nie ma zarzutów za wytransferowanie, złodziejstwo miliarda sześciuset milionów, czy sprzedaży rafinerii, czy tego rozparcelowania, rozkradzenia Lotosu. Nic, czekamy. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że już ten rok dwudziesty szósty przed wyborami już przyniesie nam jakieś przyspieszenie rozstrzygnięcia tych spraw, bo czasu jest coraz mniej. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Bardzo proszę o podniesienie łapki w górę, ewentualne wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.